Stać kurna stać, co znowu? Do Lidla wpuszczamy tylko ludzi, którzy znają kod, a niech to, idziemy stąd wrzód. Dzień dobry, o Barbara. Rysio, kto to jest Barbara, a w ogóle nie wygląda na kobietę. Rysiu, nauczyłam się mówić po polsku, tak naucz się jeszcze wymawiać. U. Barbara, wiesz jaki jest kod do Lidla? To wiedzieć tylko łysy koń ze starego obozu. Łysy koń, inni nazywają go biały koń. Dzięki Barbara. Siema Zdzichu, siema Rysiu. Nie znasz takiego człowieka o nazwie Łysy Koń? Jest przy wejściu do obozu, jedna łysina będzie cię raziła, gdy wejdziesz do obozu. To ty jesteś łysy koń. Nazywają mnie tak, bo jestem łysy jak koń. I jeszcze mnie nazywają biały koń, bo jestem biały jak mleko. Nie znasz kodu do Lidla? Znam, to powiedz. A czemu? Bo jesteś łysy jak koń. Oto kod. Koń koniowi pomaga, a słoń uszami zamiata. Małpy chcą banana, a myszy wychodzą spod prania. Koniec. Nie mogliście wymyśleć krótszego. Nie. Rysiu, masz ten kod? Tak. A ja zgwałciłem rybę w tym jeziorze. Tylko jedna ryba to była pirania. Stać kurna stać. Co ty masz z tym stać kurna stać? To mój bohaterski okrzyk. Mam kod. No to dawaj. Koń koniowi pomaga, a słoń uszami zamiata. Małpa chce banana, a myszy wychodzą spod prania. Nie wiem, jaki pojebany człowiek ci tego nagadał, ale że się musiałeś uczyć tego pojebanego wierszyka, wpuszczę cię. Szefie, mamy przerąbane. Lidl i Tesco są pod władzą Wrzoda, a Biedronka zbankrutowała. Wróbelek wyślij wojowników na Lidla. Tak jest. Wrzód czy do nas się nie zbliża. Armia starego obozu.
To nic, że długi jest marsz, słońce osuszy twarz. Idziesz i liczysz naboje ostatnie trzy i nie chybisz już, to wiesz. Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, kuchnie polowe diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na drodze kurz i śnieg i deszcz, to znamy już. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, woda w walce ma jak wino smak. Róża czerwono, biało kwitnie bez, dojdziesz, bracie, choć krucho jest. Stary karabin twój brat jeszcze zadziwi świat. Będą znów piękne dziewczyny za wojskiem szły, a że w oczy deszcz, to nic. Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, kuchnie polowe diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na drodze kurz i śnieg i deszcz, to znamy już. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, woda po walce ma jak wino smak. Róża czerwono, biało kwitnie bez, dojdziesz, bracie, choć krucho jest.
Wrzód mamy przesrane, tych czerwonych kulek jest coraz więcej, a niebieskich coraz mniej. Rysiu, czy to nie Barbara? Co ty, Barbara już dawno zginęła. Nie, ale to Barbara.
To nic, że długi jest marsz, słońce osuszy twarz. Idziesz i liczysz naboje ostatnie trzy i nie chybisz już, to wiesz. Róża czerwono, biało kwitnie bez, nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, kuchnie polowe diabli wiedzą gdzie. Kto by się martwił, że na drodze kurz i śnieg i deszcz, to znamy już. Wzgórza przejdziemy, wodą popijemy, woda po walce ma jak wino smak. Róża czerwono, biało kwitnie bez, dojdziesz bracie, choć krucho jest. Stary karabin twój brat jeszcze zadziwi świat. Będą
Wrulelek meldy, jak tam atak na Lidla, żaden żołnierz nie wrócił, że co? Jeden wrócił, ale pamięta wrzoda na czele armii. Ja tego człowieka się ciągle bałem, ciągle jak spałem to się bałem, żeby tylko nie wskoczył do mojego pokoju i mnie nie zgwałcił. Co dalej robimy? Wymyśl coś wróbelek. Rysio Wojek dał mi wojsko, którym przyszłam tutaj. Barbara mordo ty moja, ale to wszystko przez twojego kolegę Pryszcza. Po pierwsze on ma na imię Wrzód, a nie Pryszcz, a po drugie wiem, że on rozpętał trzecią wojnę. Żegnaj Rysio, może nasze drogi się kiedyś skrzyżują. No wrzód, teraz idziemy do starego obozu. Rito, chcesz jednego mózgojeba? Mam parę w lodówce, no to idę. No to idę. Adrian, ty co nie idziesz spać? No właśnie idę. Ci jest a a a a a a a a, ja się boję, ha ha ha, ale idiota, no to idę do Gomeza.
Gomez, uspokój się, przecież wrzód cię nie zaatakuje, spokój. A to że kurna co? Dzień dobry. A, a, a uciekać a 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 a.